Film rozpoczyna się potwierdzeniem plotek krążących od lat. Jeremiah i Jared są parą.
And Jared and I are dating.
We're not. Sup- You're not supposed to confirm things like that. You're just supposed to like hint and tease at them because then they go to Reddit.
Gdy już mamy suchar prowadzącego za sobą, przejdźmy do pytań, które standardowo połączę w bloki dotyczące tego samego aspektu. Na początek jest seria pytań dotyczących włosów, w tym bród. Brody będą. Wpierw muszą się jednak zakończyć prace nad włosami. Trwają prace nad wyglądem włosów w szwadronie i te same mechaniki będą użyte do tworzenia zarostu na twarzy, wąsów i bród, które część postaci, jak na przykład grana przez Marka Hamilla, w szwadronie już posiada. System fryzur obecny w Star Citizen i dostępny dla graczy już się zestarzał i nie jest docelowym systemem. Zostanie wymieniony. Zakończono pracę nad narzędziami służącymi do generowania fryzur i zarostów i przekazano je grafikom oraz nagrano przewodniki korzystania z tych narzędzi. Sama nowsza technologia tworzenia włosów pojawiła się przed dwoma laty wraz z ostatnim zwiastunem szwadronu. Włosy tworzone tą technologią są bardzo realistyczne, ale przy tym zasobożerne i pojawił się problem, jak wypełnić ekran kilkudziesięcioma postaciami bez spadku wydajności oraz bez zmniejszania jakości włosów postaci nie będących głównymi bohaterami danej sceny. Po pewnym czasie opracowano docelowy standard, do którego zaczęto dążyć. W przypadku żeńskich postaci była to Kelly, a męskich White. Ostatecznie uzyskano zadowalające efekty i włosy postaci w szwadronie wyglądają nieporównywalnie lepiej od tych aktualnie dostępnych w Star Citizen. Kiedy więcej ubrań dla żeńskich postaci? Większość obecnych w grze strojów dostosowana jest do męskich postaci. Za każdym razem, gdy tworzony jest nowy element stroju, projektowane są jednocześnie wersje męskie i kobiece. Nie było tak faktycznie od początku i istnieją w grze ubrania, które nie są dostosowane do żeńskich modeli. Cały czas jednak takie elementy wracają na warsztat i są poprawiane. Dodatkowym problemem w tym kontekście jest ogromna różnica pomiędzy modelami żeńskim i męskim w Star Citizen. W innych grach, na przykład gdy postać ma coś trzymać w dłoniach, to układ tych dłoni jest stały i przystosowany do przedmiotu, który ma się w nich pojawić. W Star Citizen postać fizycznie chwyta i podnosi przedmiot, co wymaga pełnego mocapu i szkieletu, a każdy nowy element, który może być użyty lub noszony, musi przejść przez praktycznie wszystkie departamenty firmy, żeby upewnić się, że będzie prawidłowo obsługiwany zarówno przez męski, jak i żeński model postaci.
Czy planowane są pancerze lub ubrania z funkcją modularności pozwalającej na dodawanie różnych funkcji, na przykład osobisty skaner na ramieniu dla eksploratorów? Obecnie trwają bardzo intensywne prace koncepcyjne nad specjalistycznymi pancerzami przeznaczonymi do różnych zadań. Na pewno będą więc wyspecjalizowane elementy pancerza, natomiast nie było do tej pory żadnej poważniejszej dyskusji dotyczącej modularności strojów. Wewnętrzna dyskusja dotycząca specjalizacji zbroi miała miejsce w obecnym tygodniu i doprecyzowano wiele planów przedstawionych jeszcze na CitizenCon z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Z pewnością nie będzie żadnego pancerza doskonałego, takiego endgame, do którego każdy będzie dążył i ta sama idea zresztą dotyczy broni, statków i innych elementów. Przede wszystkim specjalizacja. Dlaczego nie ma dzieci, starych ludzi czy osób o różnych sylwetkach? Brak dzieci to celowy zabieg. Nie będzie dzieci w grze, w której ludzie biegają z karabinami i nożami. Natomiast jest szansa na różne typy sylwetki, ale z obecną technologią, która była wspominana już przy ubraniach i pozwala na bardzo naturalnie wyglądającą interakcję postaci z otoczeniem, ograniczeniem pozostaje wzrost, ponieważ cały rig postaci, zestaw animacji i mechanik opracowany jest dla modeli o konkretnym wzroście. Jest to kwestia balansu różnych możliwości w grze. Im większa możliwość kustomizacji, tym mniej będzie dostępnych indywidualnych działań, jakie postać może podjąć w grze. W Star Citizen postawiono na maksymalnie naturalną interakcję z otoczeniem, co wprowadziło ograniczenia w kustomizacji postaci. Jednym z nich jest jednolity wzrost wszystkich postaci w grze. Padło też pytanie odnośnie kosmicznych krów i czy trwają nad nimi prace. Nie. Obecnie trwają prace nad innymi zwierzętami, ale rozmawiający byli bardzo tajemniczy w tym temacie. Na jakim etapie są prace nad Tewarinami i rasą Xi'an? Prace nad Xi'an idą gładko. Zakończono prace koncepcyjne i tworzone są obecnie modele. Animatorzy skupiają się na animacji twarzy. Generalnie efekt, jaki chcą uzyskać z obcymi rasami, jest taki, że w swoim ruchu mają wyglądać naturalnie, ale i obco. Nikt nie chce po prostu ludzi w gumowych kostiumach. Ostatni raz nad Tewarinami pracowano przy wypuszczeniu Prowlera. Istnieje ogólny koncept ich wyglądu, ale nieco cofnięto się z pracami nad tą rasą, by doprecyzować szczegóły. Na jakim etapie jest mechanika zużywania się przedmiotów? Przez większość czasu system był w nomen omen rozsypce, ale ostatnio poczyniono postępy w jego rozwoju. System będzie polegał na istnieniu domyślnego, podstawowego stanu dla danego stroju czy pancerza oraz dysponował przygotowanymi z góry kilkoma kolejnymi stanami zniszczenia, które będą pojawiały się we właściwym momencie. Swego czasu w wersji trzy osiem był błąd, który pozwalał nosić zbroję bezpośrednio na ubraniu, zamiast na kombinezonie. W niektórych przypadkach wyglądało to całkiem nieźle. Czy są plany, żeby oficjalnie można było nosić elementy pancerza na zwykłym ubraniu?
Obecnie ubrania oraz pancerze to całkowicie niezależne, odizolowane od siebie systemy. To kombinezon obecnie zapewnia mobilność, dyszę W V A, tlen czy zasilanie i z nim łączą się elementy zbroi. Pojawiła się jednak idea, nad którą trwają obecnie rozmowy, żeby stworzyć specjalistyczne zestawy ubrań, na przykład bojowe, dla postaci lub graczy, którzy chcą mieć pewien stopień ochrony czy możliwość przenoszenia broni na powierzchni planety i nie potrzebują ochrony przeciwśrodowiskowej, jaką zapewnia kombinezon. Czy będą możliwe modyfikacje ciała, jak tatuaże, piercing, blizny czy implanty? Na chwilę obecną nie ma żadnych konkretnych planów w tym zakresie, a kwestia jest dyskutowana przy okazji niektórych spotkań. Regularnie wraca sprawa wszczepów i czy mają być dostępne już na etapie tworzenia postaci, czy być elementem, do którego gracz musi dążyć już w grze. Robiono też podstawowe rozeznanie w kwestii możliwości tworzenia tatuaży, ale obecnie takiej technologii nie ma, gdyż nie uzyskano zadowalającej jakości. Postać z trailera Szwadronu, która ma tatuaże, uzyskała je dzięki ręcznej pracy grafika, który po prostu naniósł konkretny wzór bezpośrednio na teksturę skóry tej postaci. Wprowadzenie modyfikacji ciała, jak blizny czy wszczepy, będzie niezbędne dla mechaniki śmierci i odzyskiwania ciała postaci gracza. Ale do tego czasu raczej nie będą prowadzone prace w tym zakresie. Czy będą wprowadzane ubrania i kombinezony dla na przykład ratowników medycznych, górników czy załóg transportowców? Tak, takie stroje są obecnie na etapie konceptu. Czy zobaczymy w przyszłości inne kolory plecaków lub plecaki odpinane od pancerzy? Prace koncepcyjne nad odpinanymi plecakami są w toku. Co z hełmem holograficznym dla subskrybentów pokazanym już jakiś czas temu? Hełm czeka na nowe shadery, żeby wyświetlany hologram wyglądał dobrze oraz ma bardzo niski priorytet niestety, ale z pewnością przyjdzie na niego czas. Czy postacie będą się starzeć? Z jednej strony nie ma obecnie takiej mechaniki i nie ma jej też w planach. Z drugiej strony są już w bazie twarze starszych osób i można by na podobnej zasadzie jak w kreatorze postaci dodawać ich cechy, jak na przykład zmarszczki, do twarzy postaci gracza. Czy w przyszłości będzie możliwa kustomizacja pancerzy, jak zmiana kolorów czy dodawanie napisów i symboli? Nie ma takich planów, natomiast pancerze będą miały kilka materiałów do wyboru w chwili zakupu. Obecnie każda postać ma taką samą bieliznę. Czy planowane są jakieś zmiany w tym zakresie i czy będą w sprzedaży różne warianty bielizny? Bielizna jest częścią modelu w celu uniknięcia nagości i raczej nie będzie możliwości jej zmiany. Jakie były lub są największe wyzwania przy projektowaniu obcych ras? Najtrudniejsze są animacje twarzy, w tym mówienie i emocje. Zwłaszcza że celem jest dopasowanie ruchu twarzy do wypowiadanych kwestii. Na przykład w przypadku Wanduli to były całe miesiące spędzone na dopasowaniu emocji jak gniew, zaskoczenie czy zadowolenie.
Dlaczego tworzone są elementy zbroi w różnych dziwacznych kształtach i kolorach zamiast bardziej realistycznych kamuflaży? To psuje imersję. Nie psuje imersji, takie jest życie. Zadającemu pytanie zasugerowano przechadzkę ulicami Los Angeles. Celem jest różnorodność i umożliwienie graczom ekspresji.